Siemanko, dzisiaj wam powiem, jak nagrywać z green screenu tańczące koty, różne memy. Po pierwsze tak, musicie mieć CapCuta. I wchodzicie na YouTube, w YouTube wchodzicie. Musicie wpisać green screen. I macie tu różne na przykład rzeczy, na przykład jakieś autko tu jest, jakiś tu na przykład jest jakiś ogień, tu na przykład coś takiego. I wychodzicie z YouTube'a. Jak macie to nagrane, to wychodzicie z YouTube'a. Po drugie, wchodzicie w CapCuta i musicie mieć jakieś dowolne wideo lub jakieś po prostu zdjęcie. Jezu. I na przykład ja mam takie zdjęcie. Próbuj teraz. I na przykład mam to dodane. No i to tyle. No to zdjęcie. Na przykład i teraz. Musimy wchodzić. Jeszcze raz wam pokażę. Musicie wejść w nałożenie, dodaj nakładkę i wejść w film. Jak macie ten film, to go musicie dodać. I macie ten filmik. I teraz, aby było to wklejone na green screenie, to musicie wejść w wycinanie i usuń tło. I oto macie dowolną rzecz z green screena. Rozumiecie to? To tyle. Jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka i suba. Więcej takich filmów. Może będzie, jak zapomnicie, to zawsze zostawcie lajka i przypomniecie sobie, jak to po prostu zrobić. No jest to po prostu bardzo proste.